Dzień dobry. No cóż, jest mi przykro, że mamy w mieście takich ludzi, którzy nie potrafią pogodzić się z porażką wyborczą, z tym, że wolą mieszkańców zostali odsunięci od władzy. I niestety, ale taka hucpa po raz kolejny będzie dowodziła wobec innych kolegów samorządowców, innych samorządów, również władz wyższych, że niestety Pionki cały czas w jakiś sposób są wplątywane w różnego rodzaju awantury. Mam nadzieję, że mieszkańcy pokażą, że nie są podatni na takie hucpy i że nie będą z jednej strony podpisywać wniosków o referendum, a jeżeli ono doszłoby do skutku, w co chciałbym wątpić, to wtedy odmówią udziału w referendum po to, żeby takie hucpy takim ludziom, którzy w ten sposób no, próbują awantury wzniecać w miastu, powiedzą nasze nie. Proszę Państwa, czego sobie ci, którzy chcą referendum, jak sobie wyobrażają? Wyobrażają sobie mianowicie, że przez 4 miesiące będziemy w mieście mieli niestabilną sytuację. To utrudnia nasze działania władz miasta wobec różnego rodzaju instytucji. A mamy potężne problemy dotyczące i budowy cmentarza, usunięcia materiałów niebezpiecznych, pozyskania na to środków, uporządkowania bardzo wielu spraw, które przez wiele lat leżały odłogiem. A dzisiaj staramy się nadgonić czas, żeby dogonić inwestycje, których tutaj przez lata nie było. Twórcy czy wnioskodawcy referendum wyobrażają sobie, że w miesiącu wrześniu pewnie będziemy mieli referendum, po którym ich zdaniem udanym, ja chciałbym wątpić, będziemy mieli przez kolejne 3 miesiące komisarza, człowieka z zewnątrz na ogół, przywiezionego w teczce, po to, żeby przez 3 miesiące w sposób znowu niestabilny, nie znając miasta, no, podtrzymał ciągłość władzy. A po wyborach, które znowu będą jakimś zamieszaniem, ktokolwiek, bo tak sobie wyobrażają ci państwo, że pewnie to oni wygrają, ktokolwiek by wszedł w sytuację, która jest obecnie w mieście realizowana, to co najmniej pół roku potrzebuje, żeby zapoznać się ze stanem spraw, potężnych problemów, które tutaj mamy. Miasto Pionki to nie jest łatwy samorząd i mamy świadomość. Podjąłem się trudnej pracy, żeby wyprowadzić to, co przez lata było zaniechaniem. Takie działania tak naprawdę nie wnoszą nic. Ja nie wróżę sukcesu tym państwu, którzy mają takie nadzieje, pokładają w tym, że przez prawie rok wyłączą miasto, samorząd z normalnego obiegu.
Ale chcę powiedzieć, że ta chucpa tak naprawdę nam medialnie nie służy. Tak naprawdę znowu będą się z nas śmiać, co to za miasto, co to za mieszkańcy. Jest mi z tego powodu przykro. Proszę Państwa, żebyście pokazali swoje nie. Nie podpisujcie list o referendum. A jeżeli by się udało te 1600 głosów tym Państwu zebrać, to proszę wtedy odmówcie udziału w referendum, żeby pokazać, że takie hucpy w Pionkach się już powinny dawno skończyć i nie ma na nich w naszym mieście miejsca. Jest wiosna, lato. W dobrych nastrojach będziemy obserwować inwestycje, które ruszają. Jak Państwo wiecie, proces inwestycyjny niestety wymaga najpierw bardzo wielu spraw formalnych, projektowania, koncepcji, projektu, uzyskania zgód, a potem one ruszają. W tym roku mamy tych inwestycji zaplanowanych dużo. Moi urzędnicy w Urzędzie Miasta mówią, że nawet w czasach przedwyborczych za mojego poprzednika takiej pracy czy tylu zajęć, które w tej chwili prowadzą i spraw nigdy nie było. To jest ta, posłużę się sloganem, dobra w mieście zmiana. A Państwo będziecie mieli okazję, tak jak w innych samorządach, za dwa niespełne lata rozliczyć obecne władze Rady Miasta i burmistrza z obietnic, z jego skuteczności działania. Jestem do Państwa dyspozycji w każdej chwili. Dziękuję uprzejmie.